Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubi i witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil. Teraz zaczniemy sobie misję po prostu Claire na... A, czekaj, gracz nieobec... nieobecnym względem. Hmm. To ma to zyski... odzyskiwanie różnej ilości zdrowia, wrogowie są trochę słabsi. Nie, no to na standardowym, wiadomo, nie? W razie czego Infinity Ammo i lecimy, no. Ale zaczynamy teraz przygodę Claire. Reconsider, no dobra, nie zdążyłem przeczytać, zresztą się skupiłem na tym. Zobaczmy wstępniaczka jej.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
A, ten sam? Hmm.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth into you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
Rozumiem, że to sama śpiewka to wtedy. Okej.
I need some sleep. Oh, shit!
Wow.
No. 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 What do I do? What am I gonna do?
Uuu.
Yeah, I'm almost there. You know me, I'll be fine. Sounds good. I'll be back as soon as I find Chris. I will, but I gotta go. Why does everyone think I'm gonna get in trouble?
What the?
Hmm, ciekawe, czemu myślę, że paka się tarapaty. No nie wiem, wiesz? Nie wiem, nie wiem.
Hello?
O, zbadaj otoczenie, dobra, ale teraz opcję. Dźwięk muzyki w tle też na jeden damy. Kurde, ej. Opcje. Strasznie czułe. Raz. O kurde. Eee, powiadomienie wyłącz dźwięk, dobra. O, jeszcze mi się lekko odbiło. Po obiadku prosto jestem, no to co, ciśniemy do środka, no raczej tutaj nic nie ma. Serio, nią też będziemy to wszystko... A, inaczej.
Hello? Anybody here? Hello?
Badaj sklep. Tutaj coś jest? Nie.
Are you okay? Wait here.
Serio? Też muszę iść tak samo jak Leon.
I'll check it out.
Jaja. Aha.
Excuse me, is everything okay?
Stay back, man. I got this.
Get off him! I said get off him! Don't come any closer!
Tyle starczy. O. O kurde.
What the hell is up with you?
No właśnie. What the hell? Nie żyję. Kurde. Myślałem, że tak naprawdę można otworzyć. Zapomniałem o tym kluczu. I w razie czego trzeba pamiętać, jak będzie... Jeszcze wstajesz. Dobra, wstawaj sobie, tak już. Ej, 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 kurde. Użyj. Dobra, szybko, szybko, szybko. Jak ten mnie złapie, to będzie nieciekawie. Tu z prawej wstaje. Tu z lewej będzie chciał mnie złapać. Wiadomko. I co teraz? Leon nagle wyjdzie? Aha.
Whoa, don't shoot!
Get down!
To nie jest to samo, tylko role odwrócone?
We gotta get out of here.
You all right?
Yeah, I think so. Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Come on! Get in! Hold on.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
No, ty nie wiesz, czego się spodziewać, ale my już wiemy. Liczę, że jak tamto ustawienie przyciszyłem, to trochę ciszej będzie ta gra. Bo faktycznie w niektórych momentach to jest bardzo głośno. Mm. To to wiecie co, to w sumie możemy sobie pominąć. Ten wstępniaczek.
Attention all citizens.
O właśnie, od tego zaczniemy sobie.
Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Oh my God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here.
More like running.
Yeah, good call.
Boże, znowu to samo się przestraszyłem.
Leon, we gotta back up!
O!
Hold up.
Holy shit. There, get out. Get out now! Hold on!
Oh, shit.
Nie, to jest dosłownie to samo, co Leon miał przecież.
Claire! Claire, you okay?
Yeah! I'm all right! How about you?
I can't stay here. It's not safe.
Oh, shit. Go on ahead! I'll meet you at the station!
A. Gdzie tu biec nią? Tutaj? O cholera, nie tutaj. O kurde, a dobra, w tą stronę. Mówię, ja na początku nie grałem, kompletnie nie mam pojęcia.
Can't stop. Gotta keep moving.
O, też tak umiem porobić. Ten pewnie tu frajerzyna, nie?
It's like the other world.
No. Mówiłem, że wstanie. Co jest? Bardzo podobne przejście i to wszystko to, co miał Leon. Leon, o.
The police station. Almost there.
Tylko że my wychodzimy od boku, nie? No, my od boku sobie przechodzimy. Ale... A nie, no zobaczcie. My też jakby od frontu weszliśmy. Tak samo jak i Leon. Ale we... To jest to samo. Przynajmniej na ten moment. Ciekawe, czy później coś się będzie różniło. Bo jak nie, no to trochę do dupy. Tutaj coś jest, ten tego jest? Nie, nie ma. Wejście. Aha, dobra. Nie, no nawet nie jest pokazane, że coś jest. Halo, nie celuj. No nie mów, że to samo będę przechodził teraz.
Anybody here?
Tylko że nie, ja myślałem, że będzie jakaś inna historia nią. A nie ta sama. Chociaż nie wiadomo, bo zobaczcie, tu mam dostęp do tego, wtedy nie miałem. O!
Come on, Chris. Where are you? Oh, shit. They're inside, too.
David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here.
Send reinforcements! East hallway!
I should help this guy.
No, trzeba mu pomóc. Nie no, jeżeli to będzie praktycznie to samo, to ja po prostu sobie przewiduję to, nie? Bo nie będzie sensu chyba... Bo tak, Marvinka nie ma. No, bardzo możliwe, że to samo będzie. No cóż, zobaczymy. A mówię, mam takie głupie wrażenie, że to jest dosłownie to samo. No, dawaj. Gwałt. Chociaż? A nie, no. Bo wtedy też tak wchodziliśmy, później Marvin nam pomoże.
Oh, great. Where are you?
No, na razie to spokój. No tak, tutaj będzie babeczka później.
Focus, Claire. Focus.
No, skup się, skup się. Warto byłoby się skupić, Claire. Dobra. Amunicję połączymy sobie. Właśnie. Dobrze, dobrze, wiem. To wyrzucamy, tak. Zobaczmy, może coś jeszcze tu będzie. M K. Żółwka. Ej! Ja nie wiedziałem, że to mi tak na żółto pokazuje, jeżeli miejsce, gdzie muszę iść, czy coś. O kurczak. No, bez kitu, nie wiedziałem. Ale to jeżeli te dwie rozgrywki się nie różnią, to jest strasznie głupie, że trzeba przechodzić drugi raz. Jakby patrzyłem też już na osiągnięcia. Jest na przykład osiągnięcie specjalne. I osiągnięcie specjalne polega na... Osiągnięcie specjalne. No, specjalne, tak, specjalne. Ukryte, że trzeba przejść i Leonem, i Claire grę na S.
Oh, oh my God.
To co to za sens, jak ja będę przechodził kilka razy dosłownie to samo, tylko po prostu postać mi się zmieni.
I'm here!
A jak na razie widzę, że nic nie zmienia oprócz tego.
Here, give me your hand! Hold on! Give me your, give me your other hand! Okay, I got you! Oh my God!
A flaczki.
I'm so sorry.
Dobra, dziduj. Wiem, że tu teraz z boku też tam wyskoczą.
What the hell?
Leżeć. Dobra. Co tam, nie będziemy się, wiecie, nie? Bawić z nimi. Dobra, i mamy chyba cutscenkę, nie? Ale teraz znowu. W ogóle bardzo zgrabne przejście, nie?
Watch out!
You all right?
Yeah.
You're safe. For now. Marvin Branagh.
Thanks.
Obviously, someone taught you well.
Yeah. I know how to take care of myself.
Come on.
So nobody knows what caused this?
There's a lot of theories, but all I know for sure is that this place is crawling with zombies.
Yeah, you're telling me.
Hey, hey, keep that on, just in case.
I'm not gonna be around long. Once I find Chris, we're out of here.
You really Chris's sister?
Yeah. Why? Did you find something?
He's on vacation. Europe, I think. Left weeks ago.
Vacation? That's, that's great news.
Well, I've got more for you. Looks like there might be a way out through this secret passageway.
Hmm. Czyli troszkę się różni, ale to tylko dosłownie troszkę, bo na Chrisa szuka, nie?
Good. Hey, we should probably get you to a hospital.
Oh, hold on. Forget about me. I can take care of myself.
No, don't be ridiculous. You're gonna need some help.
Listen, Claire. Save yourself so you can see your brother again. Now, you'll probably need this.
No, I'm not taking that. You're gonna...
Shh. And be careful. If you see one of those things, no matter who they were, you can't hesitate. Take them out if you can, or you run.
No dobrze. Zabijaj, a no może i pozabijamy, ale wszystkich to nie wiem. Dobra, meczkę tu mam. Yy, co tutaj? Wiadomo, lecimy w tą stronę. Właśnie, podobno nią to będziemy. Przecież klucz jakiś, tak? Hmm. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to chwilę ciśniemy tędy. Czekajcie, czy ja do... nie pamiętam. Dam? To tam? Hmm. Dobra. I tak, nią jak gramy, to wiecie co może po prostu zrobię? Spróbuję jak najwięcej osiągnięć też zrobić. Typu na przykład nie otwieraj inwentory. Już trochę sobie sam zdupcyłem. Na ciebie nawet nie podchodzę, bo nie ma sensu. Hmm. Patrzę. Tu zaraz chyba uderzy, nie? Dobra, ciśniemy do przodu. No tu nic nie ma. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nic nie ma. Bądź inaczej, nie powinno być, nie? Tu są naboje. To naboje to bierzemy obowiązkowo. Tutaj coś? Nie. Tutaj coś? O, opis wydarzeń. No dobra. Tu mapa. Okej. I tu już jest otwarte? Nie, nie jest otwarte. Leon. Tutaj. I tutaj. Tam jest gruby. Tu jest jakiś taki. Tu se ten leży. Chodzimy tutaj. Otwieramy, co się będzie dało. Ehm, Dobra, to jest tak. Um, sto sześć, sto dziewięć. Ty, gruby.
You asshole.
Gruby, wypadł. Ej, nie wiedziałem, że mi to otworzy, szczerze powiedziawszy. sto sześć, pyk. sto sześć i sto dziewięć. No i to w sumie tyle, bo po drugiej stronie cały czas są dwójki. Tam już nie otworzy nic. Co tu mamy? Mamy rolkę filmu. Dobra, zamek. Niech będzie zamek. Mi to tam bez różnicy, gdzie będę miał broń, to tu czy tam.
What the hell?
No.
Win. Zob, dobra, dobra, łączenie. Rozstrzelniczy weź, to sobie połączymy, będziemy mieli do pistoletu. Jak to było? N, E, N E D. Dobra, pierwsze zadanie wiem. N, E, D.
Oh no.
Tu, a, już go nie ma, dobrze. To jest w drugą, to jest w drugą stronę, nie? Jak to było? O ty kurde. O ty, ły, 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 ły. O, dobra. Stracił ryja.
Not good.
Boże. Gdzie to jest jego? Ej. A, tutaj. G. R, G. M, R, G. M, R, G. Będzie. M, R, G. Dobra. Coś tu będzie. Powiększone. Dobrze. Połącz. Dobrze. Więcej amunicji mi już wchodzi. Um, dobra, no tam, tam chyba nic nie ma, jeżeli chodzi o zachodni. O, co to jest? Raport operacji. No dobra. Zaciśniemy do przodu. Tutaj jest ten. Najgorsze, że później właśnie te Lizardmeni będą, kurde, tutaj wychodzić. Jak najdłużej spróbuję, wiecie, bez stracenia życia, bez otwierania różnych rzeczy. Zapis jest tutaj, no to zapis zaraz sobie zapiszę. Tutaj o, to mamy roślinkę. To weźmiemy, bo sobie połączymy z tym. No i na razie to w sumie tyle. Użyjemy. Zdjęcie pamiątkowe. No to wiadomo, o co tu chodzi. Eee, z, z któregoś chyba wypadną zwłoki, nie? Czy mi się wydaje? O. Połącz. To z tym połącz i mamy połącz. No i dobra. Idziemy na górę. Staram się w miarę tak, wiecie, optymalnie z tym lecieć. Na przykład tak jak tutaj już. Czekajcie, tu już mogę cisnąć tu? Nie, nie. Jedno wyżej. Uaa.
You bastard.
No, you bastard, to właśnie, dokładnie. Ty, bydlaczku. Bierzemy. O, wpatrzę. Nie wiedziałem szczerze powiedziawszy, że ja spację mogę tutaj tak łapać, to jakby wiecie, nie? Dobra, niebieski kluczyk. I tu na razie nic nie będzie. A, jak wie, to tam sobie biegaj.
What was that?
Po prostu wiem, że ciebie tu na razie nie ma. Notatka jakaś do ocalałych, aha. To co, ciśniemy tędy. Dobrze w miarę wiedzieć, że na przykład jesteś bezpieczny, bo czegoś już nie ma, nie? Tomek, mogę sobie tutaj na spokojnie pobiegać, bo mamy rozszerzenie ekwipunka i to się ogromnie przyda. Tu będzie potrzebny wybuch. Desek to nie biorę. Cyk. I trzeba zejść na dół.
Claire, it's Marvin. How fast can you get back here?
Why, what's up?
No w sumie to...
I've got something to show you. It's important.
Dosłownie chwila, moment i jestem.
All right, I'm on my way.
Daj mi zejść, a ja tutaj pójdę po tą chyba, tak? Przecież nie wiem, czy to teraz jest dobry moment, to to... Tak. Po prostu, tak to się nazywa. E, prowizorycznie? Proch, od razu łączymy, robimy amunicję. Połącz, cyk. E, konik. Mm, konik, konik, konik. Do konika trzeba rybki, rak i waza. Dobra. E, ryb, rybki, rak i waza. Dobrze, mam medalik. Git. Uuu, uuu, się go przestraszyłem. Uuu, that headshot. Mmm. So juicy. To weźmiemy, bo to jest potrzebne. Chcąc, nie chcąc, to będzie potrzebne. Dobra, hop. Tam naboje, dobra, naboje to sobie weźmiemy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Dosłownie aby podniosłem amunicję i, i to tyle. O, tu akurat jesteśmy, to sobie lwa jeszcze odbierzemy. Tutaj lew, lew, listek i ptaszek. Lew, listek, ptaszek. Lew, lew, listek i ptaszek. No i drugi. I zaraz tu wrzucimy, już mamy dwa medal medaliony. A, swoją drogą, to chyba mogę obejrzeć, nie? Otworzyć? Ok. Jak nie mogę, to nie mogę, trudno. Idziemy do Marvina. Aha, i teraz Leon sobie wyląduje po prostu za siatką, tak?
Szczerze powiedziawszy, to myślałem, że to będzie o wiele ciekawsze niż
There you are. Come here.
What is it?
tylko w tą stronę.
Take a look.
Oh my God, he made it!
Chyba że ja coś odwaliłem.
You know him?
Yeah, it's Leon. Uh, Kennedy, I think?
Oh, uh, the rookie. Thought he looked familiar. You can make it to that courtyard, the second floor, east side.
Okay. Thanks, Marvin. I'm on it.
Mm.
Dobra, tu schowamy to. Dobra, już się lekko podniosło, tu to.
So Elliot was right.
Yeah, we're not out of here yet.
No, dobra, idziemy na zapis giereczki. Dobra, hop. Tutaj damy nią. No. No i w sumie to będzie na tyle. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak czy siak miałem nagrywać wszystko osiągnięcia, jakie będę zobaczył, czyli tak czy siak będę nagrywał jeszcze x odcinków, jak nawet będę robił na hardkorze czy coś. Ale że Claire, może coś się będzie zmieniało, może nie, nie mam pojęcia, ale na razie i tak nagrywamy to, także do następnego razu i trzymajcie się. Cześć!